Jesteśmy przy dworcu kolejowym Olsztyn Główny. Zaraz obok znajduje się dworzec autobusowy, którego tak naprawdę to prawie nie ma. To jest dworzec, z którego dość często korzystam, ponieważ jak wiecie, dzielę życie między Mazury a Warszawę i staram się nie korzystać z samochodu tak dużo. Dojechanie pociągiem po prostu jest wygodniejsze, jest też tańsze i jest bardziej ekologiczne. Natomiast niestety ta podróż zawsze trwa bardzo długo, zwłaszcza jeżeli mam dojechać stąd do siebie na Mazury. Busiki są, ale nigdy nie wiesz, czy będzie w nich miejsce. Ten przejazd busikiem nie jest specjalnie komfortowy. I w tej sprawie KPO też by pomogło. Dlaczego? Dlatego, że aż 16 miliardów złotych w KPO jest przeznaczonych na modernizację kolei. Są tam pieniądze na to, żeby zmodernizować prawie 500 kilometrów tras kolejowych. Stąd do Mikołajek, Mrągowa, czy nawet na północ Olsztyna nie ma jak dojechać. Nie może tak być. My proponujemy kolej w każdym powiecie, PKS w każdej gminie i natychmiastowe odblokowanie pieniędzy z KPO właśnie na tego rodzaju inwestycje.